A to dobro, a to piękno, a to miłość. A to tak, a to tak tworzysz swój świat. A to słowem, a to obrazem, a to decyzją. A to tak coś dziś zmień, bo co wewnątrz, to na zewnątrz. Hej, witaj w kolejnym odcinku. A to tak, chciałam Ci pokazać taką sówkę. Fajnie wyrzeźbioną w drzewku. Słuchaj, dzisiaj e, zaczepiłam takie dwie dziewczyny. Bardzo fajnie taką scenerię sobie urządziły na kocyku. Okazało się, że medytują. Ale były tak sympatyczne, tak mi się dobrze z nimi <laughs> rozmawiało, że pomyślałam, e, że właśnie fajnie by było, jakby przeczytały cytat i go zinterpretowały. I zobacz po prostu, co tam z tego wyszło. Ja już myślę, że nie będę tego interpretować. E, myślę, że jakaś refleksja może samemu ci po prostu przyjdzie.
Co może mnie zranić, nie jest w połowie tak silne jak przekonanie, że zranić mnie można.
Dobra, i co? Interpretacja czy nie?
Zastanawiam się właśnie nad interpretacją. Hmm. Wydaje mi się, to jest bardzo głębokie ogółem, bo jak, jakby człowiek uświadamia sobie i cały czas myśli, że zranić mnie można i po prostu, że tak powiem, stoi i cierpi, wiedząc, że można go zranić, to to rzeczywiście jest o wiele bardziej e, bolesne dla człowieka niż rzeczywiście jak się go rani.
Mhm.
Bo jak człowiek się zamyka w tym swojej takiej bańce, mówiąc, że można mnie zranić, jestem taki delikatny, ludzie będą mnie tylko ranić, to zamykając się w tej bańce, no po prostu to jeszcze będzie bardziej boleć niż samo ranienie.
Mhm.
Bo ranienie jakby, no tak, świadomość właśnie tego.
Czyli taka świadomość. Aha.
No tak. <laughs>
<laughs>
Ja bym
Przepraszam.
Nie, spoko, spoko, dobrze, no.
powiedziała, ja bym powiedziała, że raczej nie chcę się chyba zastanawiać dłużej nad tym, bo właśnie mam wrażenie, że jak się pozastanawiam, to że zdam sobie sprawę właśnie, że będę się zastanawiać nad tym, co może mnie bardzo zranić, a nie lubię być raniona e, i wolę się raczej czekać na to po prostu, aż coś mnie zrani, niż zastanawiać się nad tym, co mnie zrani.
Aha. Czyli trochę jak taki jeżyk, że tutaj z wierzchu takie kolce, ale od wewnątrz ma taki mięciusi
Mhm.
Tak.
brzuszek.
Tak, trochę tak.
Tak? Okej. Dobra, coś jeszcze?
Nie, to chyba wszystko.
To chyba tyle.
Spoko, wielkie dzięki, dzięki wielkie. I to dzisiaj byłoby na tyle. Jeśli masz chęć, to skomentuj, polajkuj czy udostępnij. Jak tam po prostu chcesz, czy napisz na priv. Wszystkie linki masz oczywiście tam na dole. Trzymaj się i dobrego dnia. Hej!